Nietykalności cielesnej innych osób.
Nikt nie wejdzie tutaj, żeby zniszczyć honor Rzeczpospolitej.
Proszę pana, ma pan prawo do zachowania zgodnego z prawem.
Na ostatniej miesięcznicy smoleńskiej jak zwykle wiele się działo. Głównym bohaterem wydarzeń w grudniu był bez wątpienia Antoni Macierewicz, który z jednej strony uczestniczył w wojnie o wieniec, by później zostać zatrzymanym przez policję. Ale zacznijmy od początku. I tym razem pod pomnikiem na placu Piłsudskiego w Warszawie przemawiał Jarosław Kaczyński.
Szanowni Państwo, 14 lat i 8 miesięcy temu doszło do wielkiej zbrodni, zamachu na samolot, który wiózł delegację polską z prezydentem Rzeczypospolitej, moim bratem świętej pamięci Lechem Kaczyńskim, jego małżonką. Wiózł wielu przedstawicieli polskiej elity politycznej, wojskowej, duchowieństwo. Ten zamach został dokonany, co do tego nie ma żadnej wątpliwości, na zlecenie Putina. I ci, którzy tutaj stoją, to jest agentura Putina, bezczelna, bo niestety nasze państwo jest ciągle wobec tej agentury bezradne. Nie wiadomo, czy dlatego, że chce być bezradne, czy dlatego, że po prostu nie potrafi nie być bezradne.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości zapowiedział też, że przyjdzie czas, że osoby walczące z nim pod pomnikiem smoleńskim zostaną rozliczone ze swojej działalności.
Ale przyjdzie czas, że to się skończy. Przyjdzie czas, w którym ci ludzie od Putina, ci ludzie, którzy bez przerwy, wbrew prawu, bo to prawo mówi bardzo wyraźnie, że nie wolno zakłócać demonstracji, że demonstracje, które za jedyny cel mają zakłócenie innych, są niedopuszczalne. I w związku z tym mamy tutaj do czynienia z permanentnym łamaniem prawa także przez obecne władze. Te poprzednie trzymały jednak tą grupę awanturników i agentów z daleka od nas. Niestety dzisiaj tak nie jest. Miejmy nadzieję, że przyjdzie czas sprawiedliwości, że ci, którzy naprawdę tu w Polsce odpowiadają za doprowadzenie tej katastrofy, choćby poprzez rozdzielenie wizyt, zostaną odpowiednio ocenieni przez sądy. Jeżeli sądy uznają ich winę, to zostaną ukarani.
A ta grupa awanturników i agentów znajdzie się tam, gdzie powinna się znaleźć, to znaczy w polskich zakładach karnych i to mam nadzieję, że na bardzo długie lata.
Jarosław Kaczyński odniósł się też do wyborów prezydenckich, twierdząc, że jest to dla niego nadzieja na zmianę sytuacji w Polsce.
Ale teraz trwa ciągle walka. Walka o odzyskanie przez naród polski praw, bo dzisiaj te prawa są zabierane, bo jest łamane prawo, bo władza, która dzisiaj jest u steru, po prostu uznała, że jej prawo nie obowiązuje. Ale przyjdzie dzień zwycięstwa. Mamy już kampanię prezydencką i nie chcę o niej tutaj mówić, bo to jest uroczystość żałobna, ale to jest wielka nasza nadzieja. Wielka nadzieja na zmianę, na koniec tych bardzo złych czasów, tego bardzo złego roku. Miejmy nadzieję, że to jest tego rodzaju rok ostatni, pierwszy i ostatni po 89 roku. Dziękuję bardzo.
Jednak to nieco później miały miejsce najbardziej kontrowersyjne sceny. To wtedy aktywiści, których Jarosław Kaczyński posądził o agenturę rosyjską, położyli wieniec pod pomnikiem Lecha Kaczyńskiego. Nie udało się ich powstrzymać Antoniemu Macierewiczowi, który biegł za nimi, próbując im przeszkodzić.
Gdzie to?
Później były minister z PiS bronił pomnika przed aktywistami oraz wykłócał się z funkcjonariuszem policji, który prosił go, by nie naruszał nietykalności innych osób, które znalazły się pod pomnikiem.
Nietykalności.
Ja nie mam zamiaru nikogo opychać.
Nie narusza pan nietykalności cielesnej innych osób.
Nikt nie wejdzie tutaj, żeby zniszczyć honor Rzeczpospolitej.
Jest, proszę pana, ma pan prawo do zachowania zgodnego z prawem i nie naruszać nietykalności cielesnej innych osób.
Nikt nie może niszczyć honoru Rzeczpospolitej.
Proszę pana, każdy może, proszę pana.
Pan jest policjantem.
Dobrze.
Pana obowiązkiem jest chronić.
Spokojnie, przejdzie pan, panie.
Pana obowiązkiem jest chronić.
Przejdzie pan. Dobrze. Sami, drodzy państwo, niszczycie, stoicie i jest dobrze.
Jak pan może?
Jak już niszczycie, jest okej. Nikt wam się nie ten, nie, nic, nic.
Ja nic nie niszczę. Ja nic nie niszczę.
Dobra, dobra, skończcie państwo. Dobrze, ja słyszę pana wyraźnie. Dobra, dobra.
Niech pan wie, że Polacy będą pamiętali o tym.
Jakieś pojęcie się. Dobrze, panie pośle, ja tylko pana informuję, że pan nie naruszał nietykalności innych osób, okej?
Zapewniam pana. Zapewniam pana, tak jak pamiętamy o zbrodniach komunistów.
Nie ma pan prawa, ma pan prawo do zachowania zgodnego z prawem, okej?
Zapewniam pana.
Rozumiemy się? Do zachowania zgodnego z prawem. Jak wszyscy inne osoby.
Później okazało się jednak, że Antoni Macierewicz będzie mieć kolejne problemy z policją, która próbowała go zatrzymać, gdy wsiadł do samochodu.
Miało to związek z utratą przez posła prawa jazdy po szalonym rajdzie przez Warszawę w jego wykonaniu. O zatrzymaniu informował na przykład europoseł Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Brejza. Napisał on na platformie X. Policja zatrzymała Macierewicza, kiedy chciał po miesięcznicy smoleńskiej odjechać swoim samochodem. On naprawdę uważa siebie za nietykalnego i ponad prawem. Bezczelność i ignorowanie przepisów to antypatriotyzm i plucie w twarz uczciwie żyjącym Polakom. Konsekwencje muszą być surowe. Okazało się jednak, że Antoni Macierewicz zasłonił się immunitetem poselskim i samochodem oddalił się z miejsca zdarzenia. Poinformował o tym rzecznik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Jacek Dobrzyński. Po zgłoszeniu od obywatela policjanci zatrzymali do kontroli byłego ministra obrony narodowej. Poseł zasłonił się immunitetem. Odmówił poddania się kontroli drogowej i badaniu trzeźwości. W związku z tym policjanci odstąpili od dalszych czynności i sporządzą właściwą dokumentację, napisał na X. Z kolei sam Antoni Macierewicz podziękował tylko wszystkim tym, którzy wspierali go w obronie pomnika. Napisał: Dziękuję wszystkim wolnym Polakom, którzy wspierali mnie w dzisiejszej potyczce z ludźmi Putina. Czułem wasz entuzjazm, wasze zaangażowanie, które dało mi siłę, żeby przeciwstawić się tej bandyckiej hordzie. Jeszcze raz dziękuję i proszę o dalsze działanie dla Polski. I to wszystko w tym odcinku. Co wy o tym sądzicie? Czy Antoni Macierewicz zachował się słusznie? Czy po odebraniu prawa jazdy powinien był wsiadać za kierownicę? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach, a jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.